List do Efezjan, rozdział piąty, werset dwudziesty piąty i poniżej. Chrystus umiłował Kościół i wydał zań samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy go kąpielą wodną przez słowo, aby sam sobie przysposobić Kościół pełen chwały, bez zmazy lub skazy lub czegoś w tym rodzaju, ale żeby był święty i niepokalany. Nie ma większej miłości nad tym, gdy ktoś życie oddaje za drugiego. Tym bardziej, gdy życie oddaje za wrogów, za nieprzyjaciół. Takimi byliśmy kiedyś, a Chrystus nas umiłował. Po to, aby nas przysposobić dla siebie, wykupił nas za cenę swojej świętej krwi, po to, abyśmy byli wyłączną Jego własnością, abyśmy byli Jego oblubienicą, Jego małżonką. To jest wielka miłość, kiedy ktoś oddał za nas życie. To jest wzór miłości. Jezus Chrystus umarł za nas, wykupił nas od grzechów, od potępienia i przekleństwa, abyśmy dzisiaj mieli inny status. Status Bożej oblubienicy, oblubienicy Jezusa Chrystusa. On naszym oblubieńcem. To relacja wielkiej miłości. To relacja niesamowitego zapatrzenia się w sobie, zakochania się w sobie. Nie widzenia niczego innego poza sobą nawzajem. Oblubienica patrzy na oblubieńca, a oblubieniec patrzy na oblubienicę. Pan młody na panią młodą, młoda pani na pana młodego. I nie chcą niczego innego więcej widzieć, tylko siebie nawzajem. To jest miłość. Jezus Chrystus zapłacił za nas najwyższą cenę, cenę swojej świętej krwi, poszedł na krzyż z powodu naszych grzechów i win, po to, abyśmy byli czystą, świętą Jego oblubienicą. Abyśmy byli przyodziani w czysty, lśniący bisior, szatę, tak jak jest napisane w objawieniu Jana, jako małżonka Jezusa Chrystusa. To jest wielki przywilej. Być kochanym przez kogoś, kto jest stwórcą nieba i ziemi, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus zrobił wszystko, abyśmy byli Jego własnością, abyśmy byli pełni Jego chwały. Czytamy bez zmazy lub skazy lub czegoś w tym rodzaju, czyli bez żadnej wady. I w Jezusie Chrystusie mamy taką tożsamość. Jesteśmy czyści, doskonali, święci przez Jego krew, przez Jego ofiarę, śmierć i zmartwychwstanie.
Jesteśmy powołani do tego, abyśmy byli święci i niepokalani. I takie ma być nasze życie codziennie, w miłości, w miłości do naszego Jezusa Chrystusa, naszego Pana, przyjaciela, naszego oblubieńca. Czytamy w objawieniu Jana w jednym miejscu, że dano oblubienicy przyodziać biały, czysty, lśniący bisior, a one oznaczają uczynki świętych. Nasze postępowanie, nasze uczynki są szatą dla nas. Nasze uczynki wynikają z miłości do Chrystusa. I tak jak kochamy Chrystusa, takie są też i nasze uczynki. Taka jest też nasza szata. A przed Panem staniemy w czystej, lśniącej szacie, którą mamy od Niego. Nasze postępowanie, nasze życie jest świadectwem tego, że Bóg nam okazał łaskę swoją, że uczynił nas świętymi, czystymi, doskonałymi w Jego oczach. Takimi też jesteśmy. Takimi siebie też mamy widzieć przez oczy, przez wzrok Jezusa Chrystusa. Po to, abyśmy też tak mogli żyć. Aby nasze usta wypowiadały Bożą chwałę, by nasze życie manifestowało Bożą chwałę, Bożą obecność, abyśmy mogli się szczycić tym, że Jezus Chrystus jest naszym Panem i naszym Zbawicielem. Do tego wezwani jesteśmy jako Kościół, abyśmy reprezentowali naszego oblubieńca. On jest naszym Zbawicielem, naszym Panem, naszym Królem. Z Nim możemy mieć tak bliską relację. Relację miłości, prawdy, relację, w której jest spełnienie, w której jest godność, czystość i prawość. To jest piękne. I za to możemy Bogu oddać chwałę i, i dziękować Mu nieustannie. Nasza godność, nasza tożsamość, nasza wartość jest w Jezusie Chrystusie. On za nas zapłacił, wykupił nas, oczyścił nas, abyśmy byli święci bez skazy i bez zmazy nawet. Tak jak jest tutaj napisane. Kiedy Pan przebacza nasze grzechy, to tam nawet nie ma zmazy. Bo wiecie, zmaza to jest coś, co było kiedyś brudne, ale zostało zmazane. A tutaj czytamy, że nawet jesteśmy bez zmazy. I to jest głęboki sens tego słowa, bo Bóg, kiedy nam przebacza nasze grzechy, to przywraca nam taką czystość, taką doskonałość, jakbyśmy nigdy nie zgrzeszyli. Jezus nas takimi widzi. Tak dziękujemy Ci, drogi Zbawicielu, za tak wielką łaskę, za tą miłość, którą nam okazałeś. Dziękujemy, że przywróciłeś nam taką godność, taką czystość, prawość i sprawiedliwość, czego nikt, żaden z ludzi nie byłby nam w stanie dać. Tylko Ty, Zbawiciel nasz Pan, nasz oblubieniec. Chwalimy Cię. Panie, patrzymy na Ciebie. Panie, wpatrzeni jesteśmy w Ciebie i kochamy Cię. Amen.